Co możemy powiedzieć o tych mieszkaniach? Jakie one będą, ile ich będzie, jakie są szczegóły?
Budujemy dwa bloki, w których znajduje się już praktycznie 112 lokali mieszkalnych, 60 dwupokojowych z aneksami kuchennymi i 52 kawalerki. Do tego komórki lokatorskie na piętrach. Tu piwnic nie ma, to są komórki lokatorskie. Zaczęliśmy budowę w ubiegłym roku w czerwcu. Oddanie mieszkań do użytku w marcu 2025.
Jaki to jest etap budowy? To wszystko idzie zgodnie z planem, jeżeli chodzi o realizację tej inwestycji?
Jesteśmy miesiąc do przodu. Zima była, potraktujmy, że była łagodna, było zimno, ale nie było wielkich mrozów, nie było śniegów. Jesteśmy w harmonogramie o jeden miesiąc do przodu i wierzę w to, że może być to nawet wcześniej oddane do użytku.
Już niedługo Zielonogórzanie będą mogli dostać swoje klucze do swojego własnego M. Mieszkania będą nie w stanie deweloperskim, a będą wykończone, więc będzie już armatura, będzie wytynkowana każda ściana, takie, że będzie można się wprowadzić i zamieszkać. Bardzo się z tego cieszę. Koszt inwestycji to ponad 30 milionów złotych, plus zagospodarowanie oczywiście terenu. To nie jedyna inwestycja mieszkaniowa, która się toczy. Mamy jeden z największych w skali kraju KTBS-ów, mówiąc kolokwialnie spółdzielni miejskiej. Cieszę się, że corocznie możemy budować nowe, pokazywać coś, co się dzieje. Nie obiecywać, tylko fizycznie budować, więc jest się z czego cieszyć.
Mamy sporo młodzieży. Tacy jak ja żyją <laughs> dłużej. W związku z tym ta samodzielność ludziom jest bardzo potrzebna. Nie wszyscy mają szansę na to, żeby sobie pójść do dewelopera i kupić to mieszkanie. No, macie Państwo wszyscy tego świadomość. W związku z tym tego typu mieszkania plus mieszkania komunalne, które też będą budowane, których budowa już trwa, o tym na pewno prezydent będzie mówił, powoduje, że stajemy się jeszcze bardziej przyjaźni dla naszych mieszkańców.